Na dzień dzisiejszy najbardziej zaawansowany jest właśnie ten budynek, w którym jesteśmy, mając, jak się nie mylę, 209 miejsc w ogólności tutaj przewidzianych dla studentów. Mamy nadzieję, że na rozpoczęcie roku akademickiego oddamy już pierwszych 5 pięter gotowych, bo co jest istotne również w zakresie umeblowania, wszystkie te pokoje będą umeblowane w nowej jakości, nowymi meblami. Kolejne dwa, miejmy nadzieję, w krótkim okresie czasu. Inwestycja na tym budynku powinna się zakończyć wraz z końcem listopada i ten cały budynek będzie do dyspozycji studentów. Budynki mamy z różnego okresu, prawda, budowania, one mają wiele lat i jakby w wielu wypadkach nie są dostosowane do obecnego standardu przeciwpożarowego, budowlanego. To wszystko zmieniamy. Zależy nam oczywiście z punktu widzenia ekologii, tego jak uniwersytet podchodzi do kwestii ochrony środowiska, aby ta termomodernizacja była jak na najwyższym poziomie. Jeżeli te prace będą już na tyle zaawansowane, że będziemy widzieli obraz, kiedy możemy ewentualnie kwaterować naszych studentów, myślę, że rozpoczniemy pracę na kolejnym, czyli DS1, żeby, mówię, zapewniać tą bazę jak największą, ale równocześnie jesteśmy w fazie projektowej, czyli mój ten sztandarowy jakby cała ta inwestycja sztandarowa, gdzie ten budynek rzeczywiście będzie przepiękny.